Wizja i refleksja Luz de Maria de Bonilla. Bracia, dzielę się z wami szczegółami, na które święty Michał Archanioł zwrócił moją uwagę podczas tej wizji. Po zakończeniu orędzia z 13 września święty Michał umieścił przede mną kulę ziemską, różną od tej, którą możemy oglądać za pomocą satelitów, ponieważ kolory były inne. Święty Michał powiedział do mnie: Córko, widzisz, że ziemia nie ma tej samej zieleni, do której jesteś przyzwyczajona? I morza zajęły ląd? I zdumiona skinęłam głową na znak zgody. Dalej mi powiedział: Ludzkość nie przyjęła do wiadomości, że ta choroba, która często was dotyka, jest produktem chciwości, z jaką niektórzy naukowcy i ci, którzy rządzą światem, użyli jej, by wywołać zło i jakby wziąć ludzkość na zakładników. W tej chwili muszę powtórzyć to, co nasz Król i Pan Jezus Chrystus oraz nasza Królowa i Matka powtarzali wam na temat złego użycia technologii. Ten wirus jest tego próbką. Zły zbadał bardzo sprytnie, jak bardzo zbliżyć lud Boży do technologii, ponieważ to poprzez nią antychryst da się poznać wobec całej ludzkości. To rzeczywistość, do której przybliżyliście dzieci, młodzież i dorosłych z wielką łatwością, tak, że nie wydaje wam się to anormalne. Teraz wypełnia się to, co nasza matka wspomniała wam tyle lat wcześniej. Domy zmienią się w masowe obozy koncentracyjne. I to przeżywa cała ludzkość. Ta nowa forma wirtualnego nauczania, która się pojawiła za akceptacją i poddaniem się ludzkości, wywołuje wszędzie pobudzenie i przemoc. I ludzkość dalej widzi to jako coś normalnego. Mówią prawie, że przemoc jest czymś koniecznym w tym momencie.
To jest zagrożenie, że śmierć staje przed człowiekiem w każdej chwili, w rękach jego bliźniego, nie prowadząc do poważnych konsekwencji. Potem mi pokazał, jak pusty jest człowiek z małą wiarą lub bez żadnej wiary. Zobaczyłam także część ludzkości napełnioną światłem. I powiedział mi święty Michał: to duchowa pełnia tych, którzy staną się częścią świętej reszty. Mogłam zobaczyć długie kolejki do uzyskania pokarmu pierwszej potrzeby w rodzinach podzielonych. To nie jest łatwe, lecz wręcz przeciwnie. Ujrzałam, jak szczególnie ludzie starsi są porzuceni w długich kolejkach i deprecjonowani przez swoje rodziny, bo nie są już uważani za potrzebnych. To, co mogłam rzeczywiście zaobserwować, to prawo silniejszego. I wypełnia się słowo z Pisma Świętego. Ewangelia według świętego Mateusza 24, 7, 14. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. Lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści. Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać, i będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Wówczas wielu zachwieje się w wierze. Będą się wzajemnie wydawać i jedni drugich nienawidzić. Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą. A ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. A ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi, na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. Ukazał mi święty Michał setki osób rezygnujących z wiary, bo objawienia nie spełniają się już teraz. Potem ukazał mi te same osoby podczas ucisku, jęczące i błagające o Bożą pomoc. Ujrzałem wielkie trzęsienie ziemi i ujrzałem, jak morze wychodzi na ląd.
A głupcy nie szli w wysoko położone miejsca i ginęli tonąc. Ujrzałam wielką liczbę osób zatopionych przez wodę. Z powodu pewnego wulkanu, który wynurzył się z dna oceanu i wywołał tsunami. Niebo stało się szare i ludzie biegali z jednego miejsca do drugiego, pełni strachu i przerażenia, a ludzie wiary klękali i wyciągali ramiona, wielbiąc Boga. Mówili: o wyczekiwany czasie, daj nam wiarę, Boże nieba i ziemi, daj nam wiarę, abyśmy dotarli aż do końca. W tych dniach będą mówić w wiadomościach, że nastąpiła erupcja superwulkanu i to wywołało cieplarniany rodzaj klimatu. Sparaliżowane zostały loty i wszelki rodzaj transportu pomiędzy krajami. Świątynie wypełniają się ludźmi błagającymi o spowiedź i święty Michał mówi do mnie: dziś błagają o litość, wczoraj bluźnili Bogu. Człowiek wciąż wynosi się przed Bogiem. To pokolenie żyje między dwiema drogami. Tą łaską i tą zniewolenia przez grzech. Będą cierpienia w wielkiej liczbie krajów. Ich mieszkańcy podniosą się przeciwko swoim rządcom, którzy dominują nad ludzkością. I to nie prezydenci, lecz wielcy masoni przygotowujący jedyny rząd są tymi, którzy wywołują chaos w krajach. Wojna zostaje ogłoszona i rozpoczęta. I woła święty Michał: istoty ludzkie, nie bądźcie uparte, nawróćcie się. Trzymają was w zamknięciu, aby oddalić was od Przenajświętszej Trójcy, bo człowiek bez Boga oddaje się demonowi. Nie żyjcie dalej z ludzkiego ego, ono trzyma was w zaślepieniu, nie pozwala wam patrzeć i doprowadza was do życia w pysze, depcząc bliźnich. Święty Michał mówi do mnie: błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwe wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Ewangelia według świętego Mateusza 5, 3, 12. Święty Michał się oddala i usilnie prosi lud Boży o wytrwałość. Amen.